Cześć moi drodzy, witam w nowym filmiku, w którym będę mówiła na temat konferencji w Warszawie Meet Beauty. E, ta konferencja odbyła się w sobotę, dwudziestego czwartego, tak jeśli dobrze pamiętam, października. I e, wszystko miało miejsce w tak zwanej babce do wynajęcia. Jest to takie miejsce niedaleko Arkadii, e, miejsce konferencyjne. I zaraz po przyjeździe tam dostawałyśmy takie e, plakietki, plakietki, identyfikatory z imieniem, nazwiskiem i z nazwą bloga, co było bardzo przydatne, ponieważ e, ile tam było nas chyba około dwustu pięćdziesięciu blogerek albo vlogerek. Nie wiem dokładnie, czy wszystkie dotarły, ale wiem, że tyle było miejsc na konferencji i nie zawsze e, wiemy, jak wygląda osoba, która prowadzi danego bloga. I co było fajnym pomysłem na sam początek, to że dla wszystkich był przygotowany poczęstunek, czyli jakieś tam bułeczki, e, ciepła herbata, kawka, ponieważ większość dziewczyn, z którymi rozmawiałam, jechała tam albo północy, albo całą noc, albo nad ranem, więc wszyscy, znaczy większość dziewczyn była po prostu głodna, bez śniadania. Także bardzo y, brawa dla organizatorów, że pomyśleli o tym, żeby od razu dać jakiś poczęstunek, a nie, wiecie, czekać do pory obiadowej na przykład. I o godzinie dziesiątej rozpoczęły się, rozpoczęła się cała konferencja, było przywitanie nas. I e, ogólnie cała konferencja była podzielona, ja tutaj gdzieś mam karteczkę, o, na warsztaty i na wykłady. I wcześniej, e, mailując właśnie z organizatorami Meet Beauty, można było się zapisać na warsztaty, na panele makijażowe, które organizował Pierre Ren, paznokciowe Neonail, włosowe Remington lub warsztaty fotograficzne Olympusa. Ja nie zapisałam się na żadne z tych e, warsztatów, ponieważ strasznie interesowały mnie wykłady, czyli panel jakby główny na temat wiedzy. Więc ja zrezygnowałam z warsztatów, chociaż strasznie chciałam iść na warsztaty fotograficzne, ale one zajmowały e, no po prostu prawie pół dnia, więc stwierdziłam, że wolę jednak skupić się totalnie na tej wiedzy takiej merytorycznej.
Dzisiejsze spotkanie, jeżeli to usłyszymy, jest zorganizowane i nie moglibyśmy tu być, gdyby nie sieć reklamy na blogach Blogmedia oraz serwis Zblogowani.
O godzinie dziesiątej rozpoczęły się właśnie, dziesiątej trzydzieści rozpoczęły się pierwsze wykłady. Pierwszy wykład to był Olympusa, gdzie pokazywali, jak robić fajne zdjęcia, jak korzystać ze światła, jak poprawić nasze zdjęcia na blogu, jak za pomocą zwykłej białej kartki papieru jesteśmy w stanie uzyskać odbicie tak jakby od blendy. Także, także mi się podobało, chociaż dziewczyny narzekały niektóre, że było za mało takich, że one by chciały dowiedzieć się, znaczy zainspirować się do tego, jak tworzyć fajne kompozycje na zdjęciach, bo to teraz jest takie mega modne na blogach, czyli po prostu piękne tło, zdjęcia rodem z gazety, takie wiecie, po prostu nie tylko sam kosmetyk, tylko konkretnie jakieś fajne, fajne tło. Ym, Także to. Później były, kolejny wykład był na temat logo identyfikacji wizualnej bloga, prowadzony przez panią Karolinę Krzysztofiak i słuchajcie, bardzo fajnie to było pokazane, były podzielone jakby typy blogów na wiosna, lato, jesień, zima, pokazane jakie my jesteśmy i do którego bardziej pasujemy, które kolory będą bardziej pasowały, które czciongi, jakie figury geometryczne nawet. Także bardzo, bardzo fajne, dużo, dużo, dużo informacji. Następny wykład to był Google Analytics, także jeśli ktoś z Was korzysta z tego programu i nie do końca jest w stanie go ogarnąć, nie do końca wszystko jakby tam sobie wie i mm, Nie do końca umie z niego korzystać, to był to idealny moment, żeby się podszkolić w tym temacie. Następnie to było S E O Przyjaciel Blogera prowadzone przez Tomka Stopkę. E, też ciekawy, ciekawy wykład na temat tego, jak jakby podrasować swojego bloga, jak więcej na nim zarabiać, jak y, po prostu podciągnąć go pod takie wyszukiwanie w goglach i tak dalej. Następna rzecz to był wykład Pawła Opydo na temat tego, mm, dlaczego media społecznościowe są tak istotne. Fajnie poruszony temat Snapchata, Instagrama, Facebooka, tego jak internet teraz funkcjonuje, że już troszeczkę wszystko się to zmienia, to nie działa tak jak kiedyś, kiedy się wchodziło na internet, przeglądało Onet, teraz po prostu te informacje docierają do nas ze wszystkich różnych innych aplikacji, także też ciekawy wykład. I na końcu był wykład Oleśki i o tym, jak zacząć vlogować. Tak się uśmiałyśmy, ponieważ, znaczy, zwłaszcza dziewczyny, które już vlogują, jak ona pokazywała swoją historię pięcio-, pięcio-, sześcioletnią, jak to ewoluowało. I słuchajcie, naprawdę, jak ja widziałam takie różne, jak ona mówiła o tle, ja sobie przypominałam, jakie kiedyś było moje tło w stylu, yy, no jakiś syf w pokoju, albo wiecie, yy, parawan tak dający po oczach, że po prostu aż się mózg lasował. Yy, jak to wszystko się zmienia teraz, także no super, super wykład i minął jak dziesięć minut, a trwał czterdzieści. Jeśli chodzi o panele makijażowe, paznokciowe, włosowe, to nasłuchałam się od dziewczyn dużo, bo sama, no mówię, nie byłam na żadnym i ym, no można się nie będę wypowiadać na ten temat, ale nie do końca było to takie jakby spełnienie oczekiwań, bardziej to było w stronę chyba komercyjną, yy, poszły te marki niż w stronę szkolenia nas albo nauczenia czegoś, bardziej pokazywały swoje produkty, mówiły, jakie one są świetne i najlepsze i z tego co pamiętam, najlepsze, najlepiej dziewczyny wspominały panel paznokciowy od Neonail, także się nie wypowiadam, bo nie wiem, nie uczestniczyłam. Yy, ogólnie chyba najlepszym jakby takim elementem tego wszystkiego było to, że mogłyśmy się poznać, że, yy, że poznałam bardzo fajne dziewczyny, że kurczę, no po prostu to było takie pozytywne, pozytywne doładowanie. Yy, O, co było też dobrze pomyślane, to jeśli chodzi o obiad, bo były nawet yy, jedzenie dla osób, które yy, są, mają dietę bezglutenową, także wszystko było takie, takie kurczę przemyślane, bardzo fajnie, sprawnie to szło. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na koniec otrzymałyśmy taką właśnie pakę kosmetyków i może Wam pokażę mniej więcej, jak to wyglądało, co tutaj mamy w środku. Pierwsza torba jest torbą Fang, Gliss, Got to Be i Syoss. I w środku, co mamy w środku, tak szybko, żeby Was nie zanudzić, żel pod prysznic spa, szampon suchy z Syossa, odżywkę z Gliss Kura. I tutaj jeszcze Got to Be to jest Big Volume, po prostu spray do włosów. I tutaj to też nie do końca było przemyślane, ponieważ um, dostałyśmy taki jakby kolor refresher, refresher z Syossa, czyli po prostu odświeżacz koloru. I one, panie, chyba nie patrzyły do końca na to, jakie mamy włosy, ponieważ ja dostałam do brązów, a na przykład brunetki dostały do blondu, także to też to taki jeden mały minus.
organizacyjny. Yy, następna rzecz to jest tutaj kolejna, kolejna torba z drogerii Natura i ona tutaj dla nas dała yy, z Kobo Makeup Primer, czyli bazę, yy, puder transparentny też z Kobo i mm, maskarę. Nic z tych rzeczy jeszcze w sumie nie używałam, oprócz tej maskary. To jest Ideal, Ideal Volume y, Mascara i słuchajcie, strasznie mi się spodobała, już poszła w poszedł w odstawkę Clinique i już teraz maluję cały czas się tym, także myślę, że to świadczy o tym, że naprawdę jest ok. Pięknie tak rozczesuje po prostu te rzęsy i takie są, yy, no super fajne. Dobra, okej. Następna tutaj torba jest od Neonail, w której yy, mamy jakieś zniżki, informacje, mamy y, lakiery, w sensie mamy bazę pod y, hybrydę, jakiś kolor i utwardzacz. Do tego jakąś oliwkę, badże, no po prostu mnóstwo jakichś dziw dziwactw. Następna <laughs> rzecz to jest, mówię dziwactw, bo ja po prostu nigdy nie bawiłam się w hybrydy, ale teraz, bo mam kolejny nawet Semilac, e, też właśnie tutaj jest baza, jest top coat, jest y, kolor i to nawet taki, który mi się bardzo podoba, taki niebieski, tutaj go widzicie, więc sobie myślę, kurczę, może warto by zainwestować w jakąś lampę U V, żeby to po prostu przetestować i pobawić się trochę tymi hybrydami. Yy, jeśli macie jakieś fajne polecenia, godne polecenia bazy, dotykam włosów cały czas, ale skróciłam je i mi tutaj tak lecą na ryj, na twarz. Jeśli mm, macie do polecenia jakieś fajne U V lampy, to, to dajcie znać. I kolejna torba to jest torba z Pilowaxu yy, i tutaj mamy, mam jedną kolekcję, czyli te moje śmierdzieluchy do jasnych włosów, które no znacie na pewno, Waxan, nie jest to nic nowego, z wierzbą białą, pokrzywą, pantenolem, szampon do włosów jasnych i jeszcze jeden szampon, teraz chyba to jest ich nowość, albo i nie, nie pamiętam, łagodny do skóry głowy z pantenolem, taki zielona, zielona wersja. No i to mniej więcej tyle. Ogólnie były jeszcze stanowiska, na przykład Golden Rose, gdzie y, się zebrało tyle dziewczyn i była taka kolejka, że stwierdziłam, nie no, bez przesady, i z tego co słyszałam też tam te panie nie do końca sprawiedliwie traktowały uczestniczki wszystkie, zresztą no w ogóle wiecie jak to jest. Y, no i co? To chyba tyle. Także zapraszam Was na Instagram, na Facebook, na bloga i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!